Marcin, powiedz mi, jak Twoje wrażenia właściwie doprowadziłeś pierwszą swoją grupę słuchaczy do finału, do ostatnich zajęć. Jak po tym pierwszym roku z nami się czujesz jako wykładowca?
Muszę powiedzieć, że jest to jedno z trudniejszych wyzwań moich zawodowych, bo ci, którzy przychodzą na moje wykłady, nie ulegają czarowi pana z telewizji. Może za pierwszym razem, jak przyszło więcej osób, które chciały sprawdzić, jak wygląda ten gość, którego kojarzymy z płaskiego ekranu na żywo, to jeszcze był ten efekt widoczny. Natomiast później ci, którzy przychodzili, to przede wszystkim po wiedzę, doświadczenie, konkretne narzędzia, konkretne rozwiązania, a nie po to, żeby mieć poczucie, że są na jakimś celebryckim spędzie. Więc nie mogłem się posługiwać tylko i wyłącznie swoim telewizyjnym amplua i liczyć na to, że cokolwiek powiem, zostanie nagrodzone oklaskami. Musiałem się do każdego z tych spotkań porządnie przygotować, bo największym, myślę, dla mnie komplementem jest to, kiedy ludzie reagują, kiedy chcą się dowiedzieć więcej albo kiedy chcą dać kontrę wobec czegoś, co właśnie przed chwilą usłyszeli z sali. Uważam, że mózgi działają wtedy, kiedy są stymulowane i czasami nawet celowo biorę te, mówiąc metaforycznie, mózgi pod włos po to, żeby zobaczyć w ich oczach jakąś niezgodę.